Taka pogoda, która jest teraz, jest bardzo złudna, tak? Wydaje nam się, że jesienią i zimą tego słońca prawie w ogóle nie ma, więc kremy z filtrem odstawiamy na bok, ale to nieprawda. Może i słońca nie widać, ale promieniowanie ultrafioletowe i podczerwone jest cały czas. Latem jest ono bardziej intensywne, ponieważ wydzielane jest ciepło, a niestety zimą no, jakoś nie bierzemy tego pod uwagę. Warto jednak pamiętać, że krem z filtrem powinniśmy używać właściwie cały rok. Jeżeli nie chcemy mieć problemów z przebarwieniami, z jakimiś niedoskonałościami skóry, z poparzeniami różnego typu, tak, bo nasze cery są teraz bardzo mocno nadwrażliwe na różne czynniki zewnętrzne, na różne substancje, tak, czy te od wewnątrz organizmu, czy na zewnątrz, tak, na różne barwniki, czy w ubraniach naszych, czy w kosmetykach, czy w czymkolwiek, tak, to bardzo szybko skóra reaguje. Także warto pamiętać o tym, aby pilnować się i używać kosmetyków z filtrem. Ja polecam takie dwa, które są moje ulubione, ze względu na to, że one posiadają już barwnik w sobie, tak? Czyli to są takie produkty typu BB, mające w sobie krem nawilżający, składniki odżywcze, plus właśnie filtr SPF. Mam tutaj krem BB, on jest z hiszpańskiej marki Tegoder Cosmetics, bardzo pożądanej i znanej w całej Europie. U nas jeszcze niestety nie, ale właśnie o to chodzi, żeby powolutku, powolutku poznawać tą firmę i żeby po prostu było nam z tymi kosmetykami po drodze, tak? Krem BB ma tutaj 30, filtr 30. Jest kremem z mikropigmentami mineralnymi. Bardzo fajnie ujednolica cerę, zmniejsza przebarwienia, zaczerwienienia skóry. Ma bardzo fajny skład, bo zawiera witaminy C, E i F, ekstrakt z magnolii, kwas hialuronowy i algi, czyli oprócz tego, że jest takim kremem lekko tonującym, to też bardzo mocno nawilża, tak jak powiedziałam wcześniej, odżywia i regeneruje skórę, a dodatkowo ma filtr 30. Także bardzo, bardzo fajnie nas tutaj chroni. To jest krem, który ma tylko jeden odcień, tak? Nie ma kilku różnych rodzajów w zależności od tego, jaki my mamy koloryt skóry. On jest bardzo fajny, można powiedzieć taki inteligentny, ponieważ utlenia się do koloru skóry, tak? Jeżeli mamy bardzo ciemną karnację, no to będzie za ciemny krem, ale dla naszego tutaj pasa klimatycznego ten krem będzie wystarczający, tak? Ponieważ no, nie jesteśmy już w dobie takiej, gdzie wszyscy namiętnie się opalają, smażą się jak boczek, tak, na patelni, także wszyscy są w miarę neutralni i pilnują się, żeby smarować właśnie się latem kremami z filtrem, jak się opalają. Także pamiętajmy, że cały rok to jest konieczne, żeby właśnie ochronić naszą skórę przed promieniami ultrafioletowymi i podczerwonymi, tak, żeby te promienie nie zniszczyły nam, nie połamały nam włókien kolagenu, elastyny, żeby nie było zmarszczek, żeby skóra była elastyczna, napięta, bez przebarwień, z równym kolorytem. Także tutaj mamy krem BB, który ma filtr 30. I jeżeli ktoś ma większe problemy albo jest w trakcie jakiegoś leczenia dermatologicznego, bądź jest po jakichś zabiegach kosmetyki takiej już estetycznej, no to też jest bardzo istotne, bądź na przykład jest w trakcie serii zabiegów z kwasami, tak? To warto, żeby też chronić taką skórę. I tutaj mamy drugi krem Gold Skin, to też jest właśnie krem typu BB. On różni się tym, że ma filtr 50, tak? Także też ma bardzo fajny, ciekawy skład i konsystencję. Oprócz tego, że ma witaminy E i F, to ma również koenzym Q10, wyciąg z soi, masło shea i wyciąg z róży, tak? Także to jest bardzo, bardzo fajny skład. Także nie tylko zwykły krem, który daje nam ochronę przeciwsłoneczną, przeciw ultrafioletowi, ale też właśnie działa pielęgnacyjnie na naszą skórę. I to też jest krem, który ma jeden odcień, także też się utlenia do koloru skóry. Bardzo, bardzo fajny, bardzo ciekawy. Warto wypróbować. Jeżeli mamy wybór i używamy na przykład jakichś kremów BB, no to może warto pokusić się o to, żeby wypróbować ten krem, który już ma właśnie dosyć duży faktor przeciwsłoneczny, tak? Czy 30, czy 50, a jednak działanie i wygląd jego na naszej skórze będzie podobny do zwykłych kremów tonujących.